Wdech. Naciągamy, naciągamy. Czujemy naciąganie również pleców. Zatrzymujemy wdech. Idziemy do góry, kontynuujemy wdech. Spróbujmy rozluźnić lędźwie, dolną część pleców. I wydech. Może jeszcze ostatni raz. Wdech. Rozciągamy plecy, rozciągamy kręgi szyjne, ugięte nogi w kolanach. Wstrzymujemy wdech. Idziemy do góry, kontynuujemy wdech. Rozluźniamy miednicę i rozluźniamy dół pleców. I wydech. Dobrze. Voila. Wdech i wydech, rozluźnijmy się. I teraz będę mówiła, a my zacznijmy już to robić. Ugięte nogi w kolanach. Uwaga, stopy się nie podnoszą przez całe ćwiczenie. Kolana są ugięte, natomiast zaczynamy ruch wykorzystując sprężystość kolan. Nie dbamy na razie o ręce, tylko zaczynamy ruch, żeby był coraz bardziej płynny, taki coraz bardziej sprężysty. Kolana są najważniejsze. Puszczamy biodra, niech się posłuchają, niech się wtopią w ogólny ruch. Tak musimy wykonać sto sześćdziesiąt cztery razy, ale to idzie błyskawicznie. Czyli tak, uwaga. Piłeczka. Przenosimy ciężar na prawą. Znowu czujmy ciężar. Patrzymy sobie na prawą dłoń i po kolei zaciskamy palce w pięść. Odwracamy pięść, otwieramy i przechodzimy na drugą stronę, do piłecz, przez piłeczkę na drugą stronę. Ciężar na lewą, patrzę na prawą dłoń, zaciskam powolutku od najmniejszego paluszka do pięści, odwracam pięść, mocno, mocno ściskając, rozluźniam i powracam do piłeczki i w drugą, spokojnie. Czujmy, że przenosimy ciężar. Patrzę sobie na dłoń i powoli zaciskam, zaciskam wszystkie palce. Ściśnięta pięść.
Skręcam, otwieram, piłeczka. Czuję cały czas przenoszenie ciężaru. Czuję ciężar, czuję ciężar. Zaciskam od najmniejszego, odwracam pięść, otwieram. O. Tylko jedno, nie martwcie się, że może to nie kość ogonowa wam się porusza. Teraz przechodzimy trochę wyżej do kości biodrowych. Teraz już jesteśmy przy ming, meng i lędźwiach. Dłonie w ten sposób. Przy lędźwiach, przy lędźwiach. Teraz cały czas śledzimy swoje kręgi. I wyżej. Wyżej, wyżej kości, yy, yy, kręgi piersiowe. Kręgi piersiowe. Nie, niewielkie ruchy na zewnątrz. Wyżej, wyżej, wyżej. Kręgi szyjne. I aż przez czubek głowy fru. I luźniutko. Codziennie robienie tego ćwiczenia jest błogosławieństwem.